Siema, to ja Friz, jestem mądry youtuber. Dziś sprawdzamy głupich nie youtuberów, czy mogą być youtuberami, oto uczestnicy.
Hej, ja...
Uczestnicy, a oto wasze dzisiejsze zadanie.
Drzewo! To jest drzewo! To jest drzewo prawdziwe!
Waszym zadaniem jest nagrać filmik z użyciem tego drzewa. Ej, ale co wy odpierdalacie? Musicie mówić do kamery o tym, co robicie na odcinku.
W tym odcinku patrzymy się na drzewo 24 godziny.
Ze mną jest drzewo i próbuję je Przecież z samym drzewem nie da się zrobić nic ciekawego.
Co ty powiedziałaś?
Ja?
Wylatujesz z programu.
Nie no, mrożon, proszę.
Powiedz, dlaczego powinnaś zostać w programie?
Bo ja...
O nie, czy ona płacze 15 raz w tym programie? Nie martw się, wygrałeś właśnie diamentowy bilet, który gwarantuje ci nieodpadanie przez 30 odcinków.
Co? Jej!
Jej! Ciekawe, co robi reszta uczestników.
O kurwa, Friz idzie, musimy robić ciekawy content. Drzewo, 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 drzewo.
A, będą z nich youtuberzy. Dobra, pamiętajcie, że jestem mądry i mam luksusową wiedzę YouTube'ową, dla której wy zrobicie wszystko.
Tak jest, Friz!
Tak jest, Friz.
No to kamerkę trzeba trzymać tak o, ale nie tak o, bo wtedy to źle.
Wow, Friz, dzięki za te rady, wyniosę tak dużo z tego programu.
Przestańcie już, no. <laughs> A kto jest najlepszym youtuberem w Polsce?
Ty, Friz!
Ty, Friz.
Ty, Friz!
Ha, bo się zarumienię. Chwila, chwila, a ty czemu nie powiedziałeś, że Friz?
No ja to wolę ogryzka.
Przenosimy się na panel. Dobrze, zapraszamy cię do nas, taka cwana jesteś.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Jesteś zagrożona.
Aha.
Kolejna osoba.
Hej, powiedzcie, że jestem zagrożony.
Co?
No, byłem na to przygotowany. Powiedzcie, że jestem zagrożony. No powiedzcie, no.
Jesteś zagrożony. Aha.
Hehehe.
Odpadasz. Następny. Jak myślisz? Jak ci poszło?
Chyba okej, zrobiłam content.
Nie ty, to my zrobiliśmy.
A.
Jesteś żałosna, toksyczna, wcinasz się w zdanie, elo.
Co?
Dlatego idealnie pasujesz do naszej ekipy. Gratulacje, wygrałaś twoje 5 minut.
Wow, naprawdę chciałem pozdrowić mamę, tatę i wszystkich moich rodziców. Hurra!